Purim, radosne święto na pamiątkę cudownego ocalenia Żydów, już w najbliższą niedzielę w Tykocinie. O tym, dlaczego warto tam być, opowie nasz gość Jan Maciejewski, kustosz Muzeum Kultury Żydowskiej w Tykocinie. Witam serdecznie.
Bardzo miło.
Na czym polega cud purimowy?
No musimy się przenieść w czasie, mianowicie kilka tysięcy lat temu i znajdziemy się w państwie perskim, gdzie mieszkali Żydzi, którzy w pewnym okresie historycznym znaleźli się w niewoli babilońskiej. Część powróciła do ziemi Kanaan, część pozostała w Persji, bo Babilonia została podbita przez Persów i znajdujemy pewną opowieść. Tę opowieść możemy przeczytać w księdze Estery. Każdy z nas, chrześcijan, może przeczytać w Biblii, ponieważ ta księga, Księga Estery, jest włączona do kanonu Pisma Świętego. Rzecz miała się następująco, mianowicie na dworze żył pewien Żyd, który miał siostrzenicę. Ta siostrzenica była żoną króla. Król o tym nie wiedział, że ona była Żydówką. I był również pewien minister. Minister, który poczuł się urażony, ponieważ ów Żyd nie złożył jemu hołdu. Pamiętajmy, że Żydzi to wyznawcy religii monoteistycznej, także nie zaspokajają próżności innych ludzi.
On nazywał się Haman, ona Estera.
Tak, on był Haman, ona Estera, czyli możemy powiedzieć, mamy dwóch bohaterów. Jeden pozytywny, drugi negatywny. Haman dąży do tego, żeby zniszczyć Mordechaja, czyli wuja Estery, i tworzy pewną intrygę. W wyniku tej intrygi ma zginąć ów Mordechaj, ale również wszyscy jego współbracia, wszyscy Żydzi. Ale staje się cud. Mianowicie to nie Mordechaj, który powodowany tymi negatywnymi uczuciami, Haman, powodowany tymi negatywnymi uczuciami, zostaje ukarany, ponieważ Pan Bóg za sprawą królowej Estery sprawia, że to nie Żydzi, Żydzi zostają ocaleni, ale ci, którzy tę intrygę stworzyli, zostają za to ukarani. Dlatego należy pamiętać o pewnym przesłaniu natury etycznej, że jeżeli ktoś powoduje się intrygą, to w konsekwencji ta intryga może się obrócić przeciwko niemu.
I to są wszystko fakty historyczne zapisane w księdze Estery. Dlaczego ta księga jest już tak ważna, pan powiedział, ale czyta się ją w sposób szczególny, bardzo uważnie i kiedy pada słowo Haman?
Tak, jeżeli dotykamy rytuału synagogalnego, Oczywiście należy pamiętać, że jak przyjedziemy do Tykocina, to mamy do czynienia z formą muzealną. Jeżeli chcielibyśmy w sposób taki autentyczny, należałoby pojechać powiedzmy do Warszawy, czy pojechać poza granicę państwa polskiego. Ale również i u nas w Tykocinie zobaczymy przedstawienie teatralne, które będzie miało miejsce w niedzielę w reżyserii pana Janusza Kozłowskiego i wtedy zobaczycie Państwo, a może sami będziecie uczestniczyli w takiej dynamice, która jest charakterystyczna, kiedy wypowiadane jest słowo Haman. To słowo powinno być wymazane, dlatego też jest ta dynamika, a jak ona się...
Czyli wszyscy gwiżdżą, tupią, używają kołatek i wszelkich innych instrumentów, które mogą zagłuszyć to imię, żeby zapomnieć po prostu o tym człowieku.
Tak. No, zapomnieć o złu, dlatego że pamiętajmy, że w każdym porządku religijnym to jest pewna aksjologia pomiędzy dobrem a złem. Uczymy się wybierać, bo to jest duża sztuka umiejętnie wybierać.
Jakie jeszcze zwyczaje wiążą się ze świętem Purim? Tutaj mamy publikację, dość szczegółowo są tutaj te rzeczy opisane, ale proszę w skrócie powiedzieć, co wiąże się jeszcze z tym świętem.
Mianowicie pozwoliłem sobie te książki przynieść, jeżeli pani redaktor pozwoli, z tegoż tytułu, że pani Ninel Kamera-Skos jest honorową obywatelką Tykocina i napisała książkę, myślę, że bardzo dobrą, Święte i obyczaje żydowskie. W sposób bardzo przystępny opowiada o całym roku liturgicznym, jak również o pewnych rytach charakterystycznych dla życia każdego Żyda. Tutaj jako ciekawostkę mogę powiedzieć, że jest matką jednego z nielicznych polskich rabinów. Druga książka to książka, która jest taką kompendium wiedzy, mianowicie kiedy wchodzimy w poznanie nowego kręgu kulturowego, to musimy zaspokoić powiedzmy pewną wiedzę, czyli takie podstawowe pojęcia sobie przyswoić. I ta książka Alana Watermana w tłumaczeniu pani Olgi Zienkiewicz jest, myślę, jedną z najlepszych tego typu książek wprowadzających nas w nowy krąg kulturowy. Jeżeli powrócimy do pytania, pani redaktor, to w samej synagodze jest oczywiście nabożeństwo, jest ten akt skupienia, jest czytanie księgi Estery. Ono dwa razy ma miejsce w czasie święta.
Będzie też wykład tym razem?
Tak, jeżeli odnosimy się do tego wydarzenia naszego 28 lutego, wszystko rozpocznie się o godzinie 15. Wykład wygłosi pan Waldemar Tyszuk. Będzie to wykład traktujący o tradycji święta Purim, a następnie będzie improwizacja purimowa. I również chciałbym Państwa zaprosić na świąteczny poczęstunek.
No właśnie, poczęstunek jest bardzo ważny. Na tą okazję piecze się na przykład specjalne ciasteczka, hamantasze, wyborne z makiem. Jakie jeszcze specjały się serwuje gościom w tym dniu?
No, te hamantasze, one są wpisane, powiedzmy, w tradycję z tegoż tytułu, że wiążą się z tym Hamanem, ale w przeciwieństwie do Hamana one są słodkie i naprawdę jest to delicja. Natomiast Należy również poczynić pewne gesty w stosunku do bliźnich, bo powiedziane jest miłuj bliźniego jak siebie samego, czyli dostrzeżenie tego drugiego człowieka i przekazanie mu, powiedzmy, pewnych darów, darów swoim przyjaciołom, ale również pewna wrażliwość społeczna powinna mieć miejsce, mianowicie tych, którzy akurat no, nie mają środków, a żyją koło nas i wtedy należy im pomóc. I to jest taki dzień refleksji, bo każde święto jest dniem refleksji również etycznej, nie tylko ten rytuał. A jeżeli taka ciekawostka, no to w czasie tego święta pije się dużo, dużo wina. Jest to jedno z trzech świąt, kiedy powiedzmy dorosły Żyd może się upić.
I to właśnie do tego stopnia, żeby nie był w stanie odróżnić słowa przeklęty Haman od słów błogosławiony Mordechaj, tak jest zapisane w Talmudzie.
No tutaj nie będę się wypowiadał, bo jak pani redaktor zwróciła uwagę, jest to zapisane w Talmudzie, także ja nie jestem uprawniony dyskutować z mędrcami.
60 tysięcy turystów przyjeżdża każdego roku do Tykocina, między innymi po to, żeby oglądać takie obrzędy jak ten w najbliższą niedzielę o godzinie 15. Naprawdę warto tam być. Dziękuję serdecznie. Naszym gościem był Jan Maciejewski, kustosz Muzeum Kultury Żydowskiej w Tykocinie. Dziękuję serdecznie.